Jak wymodelować ołówek? Wydaje się dosyć prosta sprawa. Zobaczcie, tak wygląda mniej więcej ołówek. Jest to taki, można powiedzieć, mały ołówek, taki mówiąc krótko ogryzek, który tutaj ma całkiem ciekawie wyglądający ten czubek, jest lekko ścięty, a jednocześnie widać, że ostrzony był tak, że nie wszystko idealnie zostało tutaj wycięte. Z tyłu w takim ołówku jest również widoczne takie wgłębienie, tam gdzie był ten grafit. No i widać także dodatkowe pętle, które tutaj są. On jest w przekroju sześciokątny, ale ma zaokrąglone krawędzie. Gdy spojrzę na modyfikatory, nie ma żadnych. No i widać też krawędzie, które tutaj są widoczne. Te krawędzie są cały czas wyświetlane, dlatego że mam tutaj coś takiego jak Viewport Display w panelu Object i jest tutaj włączony Wireframe oraz All Edges. Jeżeli to wyłączę, to mam po prostu normalny podgląd ołówka, a te jaśniejsze krawędzie biorą się też stąd, że mam włączone cavity. Cavity, które pokazuje, podkreśla troszeczkę wyraźniej wszystkie nierówności na obiekcie. Więc jak zacząć? Jak zrobić taki ołówek? Bardzo prosto. Na początek przewrócę tutaj outliner, aby było wszystko tak jak w standardowym Blenderze. Okay. Z jakiegoś powodu tutaj się pojawiają teraz wszystkie skróty, a nie tutaj, więc po prostu zresetujmy sobie program i tyle. Zaczynam zatem od pustej sceny i na scenę od razu dodam coś takiego jak circle. Circle, czyli powiedzmy sobie coś takiego jak puste kółko. Można też dodać cylinder. Może to być nawet prostsze, więc dodajmy może ten cylinder. Cylinder jest akurat do zdefiniowania dodatkowo, więc otwieram panel ostatniej operacji, który jest tutaj. I tutaj w cylindrze ustawiam 6 wierzchołków na obwodzie, a więc to będzie sześciokąt. Dodatkowo depth mogę dać na przykład 0,2, a raczej depth zostawię właśnie na 1, żeby był krótki, a radius ustawię na 0,2 i zobaczcie, czy to nie będzie za grube. No może dam 0,1. Więc tak wyglądałby mój wstępny ogryzek. Jednocześnie podniosę go na osi Z o 1, żeby już wydawało się, że stoi na tej wysokości, więc jest za wysoko, trzeba dać go po prostu na 0,5. Ok. No i to jest tyle, co mogę zrobić z poziomu tego cylindra w tym panelu ostatniej operacji, więc teraz to zamknę i wejdę do trybu edycji, ale zanim to zrobię, ustawię sobie środek obiektu w miejscu, gdzie jest 3D kursor, a więc set origin, origin do 3D kursor i mam. Teraz mogę go sobie obracać, więc przewrócę go, może zrobię to w trybie edycji. W trybie edycji zauważcie, że mimo tego, że origin jest w poziomie, w miejscu 3D kursora, to obracam go i tak według wspólnego środka wszystkich wierzchołków. To dlatego, że mam tutaj wybrane coś takiego jak Transform Pivot Point jest na Median Point. A oczywiście gdybym miał wybrany 3D kursor, wtedy by się wszystko obracało wokół 3D kursora. Zobaczcie, to tak dla przypomnienia tylko mówię. Teraz obracam wokół 3D kursora tak samo, jakby się obracało to powiedzmy sobie w trybie obiektowym. No i postawię go teraz tutaj.
Jak spojrzę z prawej strony, widzę, że jest troszeczkę za nisko, więc opuszczę go teraz niżej, tak na oko. I to jest mój leżący wstępnie ołówek. To, co trzeba teraz zrobić, to zaznaczyć tylko tą jedną ściankę, jeden koniec i robię tutaj operację inset, ewentualnie extrude. Na początku pokażę to z extrudem. Extrude wymagać będzie dwóch kroków. Na początku naciskam E, następnie ekstruduję gdzieś dotąd, a drugi krok to jest skala i skaluję to mniej więcej do jakiejś takiej niewielkiej ilości, oczywiście bez 3D kursoru, tylko w median point. Coś takiego robię. Więc to były te dwa kroki. Natomiast jakbym wziął, zrobił to z insetem, to wyglądałoby to tak, że robię inset, na przykład zmniejszając całość dotąd, a teraz wciskam Ctrl jeszcze przed jego zaakceptowaniem i wyciągam to od razu za jednym zamachem w ten sposób. I to, co teraz tu można zrobić, to jest dodatkowo jeszcze jeden mały extrude, żeby zrobić ten koniec ołówka. To, co jeszcze będzie tutaj potrzebne, to jest z tej strony podobna operacja, czyli inset, gdzieś do tego miejsca i to należałoby zaokrąglić. No i teraz zaokrąglić to można na różne sposoby. Ja zrobiłem to w ten sposób, że użyłem operacji loop cut, a więc przeciąłem ten obiekt przez Ctrl R. Tutaj klikam na krawędź, następnie mogę sobie ją ustawić, ale nie potrzebuję tego, więc Escape. I teraz znowuż klikam, Escape, Ctrl R, klikam, Escape. Muszę to powtórzyć 6 razy. I to mi daje wszędzie czworokątną, ładną topologię, a jednocześnie mam tutaj teraz już dwunastokąt. To wystarczy, aby po zaznaczeniu całości nacisnąć Alt Shift S i zrobić z tego kółko. Następnie jak już mam takie kółko, to delikatnie je ekstruduję do wnętrza i to powinno załatwić sprawę. Teraz ten ołówek z przodu, tu gdzie ma ten koniec swój, również należy w ten sam sposób zaokrąglić przez Alt Shift S i przeskaluję go trochę, aby mieć taki zaostrzony czubek. I to jest najprostszy ołówek, jaki można byłoby zrobić. To jest taka, powiedzmy sobie, jego wejściowa, powiedzmy sobie, wstępna wersja. I teraz właśnie należy dopracować szczegóły. A więc poznajmy sobie operację shear. Shear to jest takie jakby skoszenie. Skoszenie lub przekrzywienie. Otóż istnieją dwa sposoby na taki shear. Jeden jest prostopadły do krawędzi, które otaczają dane zaznaczenie. Teraz jak mam na przykład ten pierścień tutaj, to jego ograniczeniem z jednej strony jest to małe kółko, a z drugiej strony ten tutaj dwunastokąt. No i dobrze. I teraz jakbym nacisnął dwa razy G, czyli G, później jeszcze raz G, to teraz włączam tryb Vertex Slide. Jest to, zauważcie, tutaj w tym miejscu, tam na samej górze jest napisane Edge Slide. Jak wcisnę dwa razy G. To jest taka operacja, która pozwala ślizgać wierzchołki po krawędziach. Więc mogę dwa razy G nacisnąć i przybliżyć się do któregoś z tych końców, tworząc jakieś inne rodzaje tego ołówka. Ale to jest tylko jedna operacja, natomiast druga, o której chcę powiedzieć, to jest operacja włączona po Ctrl Alt Shift S. To jest operacja o nazwie Shear i to pozwala mi przekosić całość, więc również się ślizga cała ta geometria po krawędziach, ale jednocześnie występuje coś takiego jak obrót. I to jest operacja, którą możemy znaleźć tutaj w Mesh Transform i tutaj macie coś takiego jak Shear. Dokładnie to miejsce pod To Sphere.
No więc warto wykorzystać to po to, żeby stworzyć wrażenie, że ten ołówek został krzywo zaostrzony. A więc na przykład można zrobić Ctrl Alt Shift S, Shear, lekko przekręcić to na przykład w ten sposób. To, co jeszcze można zrobić, to na przykład kliknąć taki wierzchołek i go przekręcić w ten sposób, tak jak to nieraz widzieliśmy na różnego rodzaju ołówkach. Ok? Możemy tak spróbować również zrobić, tworząc tutaj taką trochę ciekawszą geometrię. I tutaj na czubku warto byłoby zrobić coś w rodzaju podobnej operacji, czyli znowuż Alt Shift Ctrl S, Shear w którąś stronę, na przykład coś takiego. No niech tak zostanie. I tu zrobię jeszcze jednego malutkiego ekstruda przy samej krawędzi, a następnie go przeskaluję do środka i wepchnę pod spód, co stworzy mi takie wrażenie, że ten grafit wystaje spod spodu jakby. Następnie trzeba zaokrąglić ten koniec, wystarczy bevel, więc Ctrl B. Mogę tutaj również kilka razy pokręcić kółkiem myszy. Na tym, co otrzymuję, również można zrobić operację shear, na przykład w ten sposób, żeby był lekko ścięty. I zobaczcie, że jeszcze jedną rzecz mogę zrobić. Mogę teraz wygładzić całość, czyli W, normalnie Shade Smooth. I to mi tworzy takie dziwne cieniowanie na ołówku, że część jest jasna, a część jest ciemna. Całość cieniuje się tak, jak ołówek byłby tak naprawdę powierzchnią kuli. Zobaczcie, że brzydko to wygląda. Ale ja mogę kontrolować w pewien sposób, jak on jest cieniowany. Wystarczy tylko, że dodam do niego więcej krawędzi. Więc teraz robię Ctrl S i ściągam tutaj na przykład do samego zakończenia te krawędzie. I tak samo robię nie Ctrl S, przepraszam, tylko Ctrl R. Normalny loop cut. Robię to również tutaj. Mogę też tutaj dać na tym ukosie coś takiego bliziutko, bliziutko i lekko to mogę przeskalować. Stworzyć wrażenie, że jest tutaj coś takiego jak grubość farby na przykład, nie? Bo ołówek też ma swoją farbę i też ona jest pewnej grubości. I to samo mogę zrobić również w tym miejscu. Zobaczcie, że to powoduje, że cieniowanie tego ołówka zaczyna wyglądać nagle w taki sposób, jakby ono było już z jakimś tam materiałem, chociaż żadnego materiału tutaj nie ma. Dokładnie tak był zrobiony ten ołówek w zadaniu. Teraz trzeba dokończyć jeszcze to miejsce. A więc tutaj zrobiłem coś takiego, dodałem pierścień, który zacisnąłem wokół tego łuku, a tutaj można zrobić malutki inset. Zobaczcie, jak to ładnie wygładza mi teraz całą geometrię. To, co jeszcze tutaj zrobiłem, to dodałem kilka ścian, znaczy dodatkowych kilka rozcięć do tego ołówka, które wyglądały tak, że tutaj się zbliżyłem do tych krawędzi. I można to zrobić przez podwójne, dwukrotne takie jakby Ctrl R i Loop Cut Select, ale jest też inny sposób. Cofnę to i zobaczcie, co jeszcze można. Mogę zaznaczyć tą krawędź na przykład. Na tej krawędzi mogę zrobić od razu taką operację jak po Ctrl R, czyli taki Loop Cut Select, ale dla odmiany wciskam Ctrl Shift R i robię rozcięcie krawędzi, która już istnieje, na dwie krawędzie. To jest coś takiego jak bevel, tylko że zostaje po środku krawędź. Ok? Bliziutko ustawiam.
Tak samo zrobię tutaj, ale to można zrobić także bevelem. Bevela już znacie, więc powinniście sobie poradzić. Jak wcisnę Ctrl B, bevel powinien pamiętać to, co miałem poprzednio. I zobaczcie, jaka jest różnica. Jeżeli dam 0 tych, powiedzmy sobie, ścian, to tu nic nie ma. Jak dam jedną ściankę w środku, to jest prawie to samo. Z naciskiem na prawie. Zobaczcie, że na przykład w tym poprzednim przypadku te krawędzie są trochę bliżej siebie niż w przypadku tego bevel tutaj. Więc jeżeli to cofnę i zrobię taki bevel jeszcze raz, nie bevel, przepraszam, tylko ten Ctrl-Shift-R, to będę miał tutaj troszeczkę być może lepiej rozciągnięte te krawędzie. Coś takiego. Potrzebuję to zrobić dosłownie na tych narożnikach po to, żeby podostrzyć troszeczkę geometrię w cieniowaniu. Więc zmieniam po prostu tylko i wyłącznie cieniowanie. Teraz tutaj Ctrl-Shift-R, lekko rozciągam. I tutaj Ctrl-Shift-R i lekko rozciągam. I jeszcze tu. Ctrl-Shift-R i leciutko rozciągam. To powoduje, że mój ołówek dostaje takich jakby, zobaczcie, fajnych fragmentów, z których być może nawet mógłby się składać. No i mam też tak jaśniej tutaj wycieniowane te boki, one są naprawdę teraz bardzo płaskie, wydają się ładnie zaokrąglone. No i tu są te fajne rodzaje światłocienia. Jeżeli to przetnę dodatkowo jeszcze w połowie gdzieś, to ten światłocień będzie się oczywiście jakoś tak fajnie układał, na przykład przy samej krawędzi. Więc w ten sposób możemy troszeczkę sterować shadingiem, mimo tego, że nie mamy żadnych materiałów jeszcze. Tak można byłoby zrobić ołówek.